Cześć, jestem VapoManiak i dzisiaj zaprezentuję Wam X-Maxa V3 Nano, czyli mniejszą wersję V3 Pro. Czym się różnią, czy warto, czy fajnie to działa, tego wszystkiego dowiecie się z mojej recenzji. Gotowi? No to lecimy. Dobra, zacznijmy od tego, czym w ogóle jest V3 Nano. Więc V3 Nano, jak sama nazwa wskazuje, to jest mniejsza, tańsza i nieco okrojona z funkcji wersja X-Maxa V3 Pro, czyli chyba najpopularniejszego obecnie obok Fenixa Mini waporyzatora przenośnego w Polsce. Więc jak widzicie, V3 Nano jest zdecydowanie mniejszy od V3 Pro i jest naprawdę miniaturowy. Jest to hybryda z przewagą konwekcji, która oferuje tak zwane zautomatyzowane sterowanie temperaturą, czyli coś w stylu Pax Mini w zasadzie, czyli tylko włączasz i korzystasz, bierzesz kolejne buszki, a temperatura rośnie automatycznie i nie ma tutaj jakiejś zmiany ustawień przez użytkownika. Z jednej strony to szkoda, że nie możemy tej temperatury regulować samodzielnie, prawda? A z drugiej strony dla kogoś, kto się na przykład na tym nie zna, dopiero zaczyna, no to jest to w zasadzie trochę o tyle łatwiej, że po prostu ma jedną rzecz mniej, prawda? Włącza, bierze kolejne wdechy i korzysta. Jakie jest więc zastrzeżenie do tej automatycznej regulacji temperatury? Ano takie, że ona nie jest tak jak w Paxie Mini, że idzie sobie tam od tych najniższych do najwyższych, tylko tutaj zaczynacie z pułapu 200 stopni, czyli od razu jest to dość wysoka temperatura, na przykład dla kogoś, kto zaczyna dopiero przygodę z medycznymi konopiami i z waporyzacją, no to ta temperatura może być trochę za wysoka, więc to warto mieć na uwadze. Ale w każdym razie ta temperatura w trakcie tej 3-minutowej sesji rośnie od 200 do 220 stopni automatycznie. No czyli jest to takie to najwyższe okno, jeśli chodzi o przedziały temperatur waporyzacji. No i na pewno będziecie tutaj mieli efekt dużej chmurki, prawda? To nikogo nie rozczaruje, no ale będzie dość ciepła para. Dobra, ale po kolei. Komora nie jest duża, jest w zasadzie taka sama prawie jak w V3 Pro. Może minimalnie mniejsza. No, w każdym razie wchodzi tutaj takie 0,1, żeby tego nie ubijać nadmiernie. 0,15 to jest taki absolutny maks. Jak tutaj ten susz ubijecie, to nie będzie działało dobrze. Lepiej, żeby było go ciut za mało niż ciut za dużo. O, w ten sposób. No ale komora jest podłączona do kondukcyjnej grzałki, czyli sama się też nagrzewa. No i w związku z tym, jak się nie będziecie brali wdechów, no to ten susz będzie sam się gdzieś tam trochę bardziej grzał. No i te 3 minuty, w trakcie których ta temperatura rośnie, zazwyczaj pozwala w pełni wykorzystać komorę, jeśli będziecie się streszczać i faktycznie będziecie brali buszka za buszkiem. V3 Nano jest zasilany wbudowaną baterią o pojemności 1000 mAh, no czyli jest to mniejsza bateria i wbudowana, to jest kolejna rzecz, która go różni od V3 Pro. No, ale jak na tak mały waporyzator, no to ona się sprawdza naprawdę całkiem nieźle. No i ten jego mały rozmiar rozgrzesza go na tym polu, prawda? Jest tylko jeden przycisk do włączania, wyłączania. Jest on zbudowaną diodą LED, która będzie Wam mówiła o tym, jaki jest poziom naładowania baterii. To Wam zasygnalizuje na początku, no a potem na czerwono się będzie świecił w trakcie nagrzewania i na zielono, kiedy tą temperaturę już osiągnie. Więc no naprawdę nic prostszego, jeśli chodzi o obsługę i naprawdę jest to jeden z chyba najłatwiejszych w użyciu waporyzatorów na rynku. No, podobne rozwiązanie jak Pax Mini, tylko wyższy przedział temperatur. No i tutaj macie hybrydę, a tutaj macie 100% kondukcji, no i tutaj macie znacznie przyjemniejszą cenę, prawda? Więc tak naprawdę więcej te modele dzieli niż łączy, a łączy je tylko posiadanie jednego wbudowanego ustawienia temperatury rosnącego. Czyli tak naprawdę dioda i wibracje informują Was o wszystkim. O włączeniu, wyłączeniu urządzenia, o osiągnięciu temperatury i tak dalej. Poza tym jest jeszcze port USB-C na dole do ładowania, więc naładujecie tak naprawdę większością ładowarek dostępnych. I to wszystko. Nie ma tutaj ani żadnego wyświetlacza, ani żadnych dodatkowych przycisków do regulacji. Jest to po prostu bardzo mały waporyzator tylko z jednym przyciskiem. No i to wszystko na pewno sprzyja dyskrecji. Ustnik jest szklany i montowany na wcisk nad komorą. W sumie jak widzicie tutaj to nie jest tak, że jest tylko siteczko i szkiełko. Jest tu taki system, który ma tą parę trochę schłodzić, w sensie zapewnia jakąś jej dyfuzję, zanim ona pójdzie do waszych ust. Natomiast no, wciąż ta para potrafi być dość ciepła, nie będę ukrywał. Potrafi być dość ciepła, potrafi podrapać po gardle. No i warto jeszcze dodać, że ponieważ ten ustnik jest montowany na wcisk, no to trzeba uważać, jak się go przenosi w kieszeni, no bo raz, że można go uszkodzić, jest szklany, a dwa, że będzie zbierał paprochy, jeśli go będziecie przenosić bez żadnego futerału, a trzy, że w najgorszym wypadku może się to otworzyć. Mi się to w sumie jeszcze nie zdarzyło, ale wydaje mi się, że takie ryzyko istnieje. No i wysypać susz do kieszeni, co nie jest, wiadomo, pożądanym zjawiskiem. Dobra, tyle o V3 Nano, tak na płaszczyźnie ogólnej i technicznej, no bo naprawdę jest tak mało funkcji, że nie ma co się rozgadywać. W zestawie X-Maxa V3 Nano znajdziemy całkiem sporo rzeczy. No, po pierwsze sam waporyzator. On jest naprawdę, jak na urządzenie w tej cenie, bardzo porządnie wykonany. To jest wersja swoją drogą przedprodukcyjna, to jest wersja beta, trochę się różni, na przykład wlotami powietrza.
czy materiałem, z którego jest wykonany ta górna część. Widać, że tu jest bardziej błyszcząca, tu jest bardziej matowa. Ogólnie wersja produkcyjna jest lepsza niż sample dla recenzentów wcześniej rozsyłane, więc no fajnie. Cieszę się, że w tę stronę poszli, a nie odwrotnie. No i to jest sam waporyzator, prawda? Zdejmujecie ustnik, wsypujecie susz, zamykacie ustnik, włączacie. Tak on działa, tak się prezentuje. No i jest naprawdę, naprawdę malutki. Dobra, jeśli chodzi o to, co poza tym w pudełku, no to już się tam włamujemy. Macie taki zestaw startowy, no i tu jest wszystkie akcesoria, które producent dorzuca. Nie są to tylko takie najbardziej podstawowe rzeczy. Po pierwsze macie waciki z alkoholem. Gorąco polecam Wam przed pierwszym użyciem przetrzeć nimi wnętrze komory i ustnik, żeby po prostu go zdezynfekować, tak jak i przepalić samo urządzenie, co najmniej kilka razy, zanim zaczniecie go używać. Macie wycior do czyszczenia komory, to warto zrobić po każdej inhalacji, ale dopiero wtedy, kiedy komora ostygnie. Macie patyczki do czyszczenia, tak jest z takiej zbitej mocno bawełny, która nie zostawia włókien, więc są dobre do czyszczenia. No, ale to są wiadomo 3 patyczki. Tyle co nic. No i macie wreszcie narzędzie do suszu. Ono jest przydatne do tego, żeby ten susz z komory wydłubać, bo on sam nie wypadnie, co pokażę Wam później. No i macie jeszcze zapasowe sitka. Nie wiem, na ile to widzicie, ale nie wiem też, czy jest sens, żebym je wyciągał. A to jest to. No i kabel USB-C do ładowania. Czyli taki naprawdę podstawowy zestaw, no ale też nie ma się czego tutaj spodziewać więcej, prawda? Bo to jest bardzo prosty waporyzator. Dobra, lecimy dalej. Dobra, to porozmawiajmy teraz o wadach i zaletach tego modelu. Zacznijmy oczywiście od zalet. No jeśli chodzi o zalety, no to przede wszystkim V3 Nano jest bardzo, bardzo dyskretny. Oczywiście najbardziej w wersji czarnej, ale tak naprawdę w każdej z tych wersji jest super dyskretny, dlatego że na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że 99,9% osób, które go zobaczy na ulicy, pomyśli, że to jest po prostu jeden z tych kolejnych e-papierosów. Czy tam jakiś jednorazówek. No tak wygląda, nie? I w związku z tym jest bardzo, bardzo dyskretny, kompletnie nie przyciąga jakichś spojrzeń, chociaż wiadomo, ta wersja gradientowa, którą mam tutaj, no, będzie się na pewno bardziej rzucała w oczy niż ta czarna, prawda? Więc po pierwsze dyskrecja. A po drugie banalna obsługa. Klikacie 3 razy, sprzęt się włącza i w zasadzie kiedy zawibruje, to po prostu możecie tą inhalację kontynuować, aż zawibruje, że się wyłączył. Wtedy możecie go włączyć ponownie albo skończyć inhalację. No więc naprawdę trudno o łatwiejszą obsługę. Banalna obsługa to jest druga zaleta, po prostu to jest full automat. Po trzecie, jakość pary jest zaskakująco niezła. Para jest co prawda dość ciepła, bo jest dość ta ścieżka pary krótka, prawda? Jest tutaj tylko jeden taki mały jej dyfuzorek, natomiast jakość pary jest zaskakująco dobra jak na tak mały i tak tani waporyzator, więc jakość pary to jest kolejna zaleta. Zaskakująco dobry, szczególnie też na początku, jest smak pary.
Później on się wiadomo pogarsza, ale tak ogólnie jak na waporyzator z tej półki cenowej, to muszę powiedzieć, że V3 Nano smakuje naprawdę całkiem nieźle. Szybka i skuteczna ekstrakcja, no to jest kolejna cecha rozpoznawcza tego waporyzatora. No i na pewno jest to związane z tym, że korzysta on z dość wysokich temperatur, no ale coś za coś, prawda? Temperatury są może wyższe niż niektórzy chcieliby stosować, no ale dzięki temu umożliwia to szybszą ekstrakcję, która z całą pewnością jest też bardzo, bardzo skuteczna. No, o tym najlepiej się można przekonać, korzystając z tego waporyzatora. Jakość wykonania, jak na urządzenie w tej cenie, jest naprawdę na medal i tutaj naprawdę nie ma jakiejś dużej przesady z mojej strony, o tyle, że no ciężko się dopatrzyć tutaj jakichś takich, wiecie, mankamentów, niedoróbek. Wszystko jest idealnie spasowane, wszystkie powierzchnie są gładkie. No, wygląda to naprawdę dobrze. I tak jak nie jestem entuzjastą waporyzatorów z Chin, tak wydaje mi się, że X-MAX to jest akurat jeden z tych brandów, którym można zaufać. No i wreszcie stosunek jakości do ceny, no bo z tym waporyzatorem dostajecie sporo za niewiele. Nie macie tutaj może jakiegoś bogactwa funkcji, a jeśli chodzi o taką najbardziej podstawową jego funkcję, czyli odparowywanie ziół, radzi sobie bardzo dobrze, a jest niedrogi, czyli stosunek jakości do ceny to jest ostatnia z zalet, które chciałem wymienić. A jeśli chodzi o wady, no cóż, dla niektórych brak regulacji temperatury, takiej regulowanej przez użytkownika, a nie przez waporyzator, będzie wadą, no szczególnie dla użytkowników początkujących, użytkowników medycznych. No, regulacja temperatury by się przydała po prostu. Kolejna wada, no to tak naprawdę ta konieczność trochę zmieszczenia się w 3 minutach. Jasne, możecie go później włączyć od nowa i to też będzie działać, ale moim zdaniem to jest dziwne, nie? Żeby się cofać z 220 z powrotem na 200 stopni i znowu tą temperaturę wzrastać, kiedy już raz wzrosła. No więc chociaż tak ogólnie to wolę krótsze inhalacje, no to wolę jednak sam ustalać, na ile się muszę śpieszyć z kolejnymi wdechami, a tutaj jednak przez sesyjny charakter mimo wszystko tego waporyzatora trzeba się raczej streszczać. Temperatura pary dla mnie osobiście jest trochę zbyt wysoka i nie chodzi mi tutaj o temperaturę odparowywania suszu, bo to swoją drogą preferuję niższe temperatury niż te, które oferuje ten waporyzator. No ale to jest już moja osobista preferencja, ale tak z kolei patrząc obiektywnie z perspektywy większości użytkowników, ta para będzie dość ciepła, szczególnie pod koniec inhalacji. Może dawać po prostu niektórym po gardle. Jedni to lubią, szczególnie jeśli ktoś się przystawia na przykład spalenia, to w ogóle mu to nie będzie przeszkadzało, bo to jest tak dużo chłodniejsze od klasycznego dymu. No to mimo wszystko ta para jak na waporyzator jest dość ciepła. No i wreszcie to, że ten ustnik jest montowany na wcisk, z jednej strony jest wygodne, no a z drugiej strony po pierwsze może wypaść, tak jak mówiłem, w sensie może się gdzieś obluzować, po drugie no jest jednak jakieś ryzyko jego rozbicia, bo nie ma tutaj żadnego elementu, który by go zabezpieczał, prawda, w przenoszeniu i transporcie. No i to tyle, jeśli chodzi o wady. Jak widzicie, nie jest ich dużo, nie są one istotne, czyli tak ogólnie w tym starciu zdecydowanie V3 Nano wychodzi obronną ręką.
Ok, więc dla kogo V3 Nano będzie dobrym wyborem? No, na pewno jest to waporyzator zdecydowanie bardziej do użytku rekreacyjnego niż medycznego. Przede wszystkim z racji na dość wysoki zakres temperatur i brak możliwości jej samodzielnej regulacji. V3 Nano będzie doskonałym wyborem dla początkujących i okazjonalnych użytkowników, którzy nie chcą musieć zbytnio skupiać swojej uwagi na inhalacji. Wiecie, jak sobie chcecie na przykład, nie wiem, oglądać film i pykać taki waporyzator albo rozmawiać z kimś, prawda, gdzieś na imprezie i po prostu z niego korzystać, no to to jest idealna opcja. Po prostu nie musicie się tutaj skupiać na regulacji parametrów, temperatury i tak dalej, tylko na samej inhalacji i na jej efektach. No i wreszcie V3 Nano to świetny waporyzator na dyskretnego buszka poza domem, na przykład przed wejściem do kina czy na koncercie, no bo działa szybko i skutecznie, co ma znaczenie w takich sytuacjach. No i tak naprawdę nawet jeśli macie już jakąś kolekcję waporyzatorów, a nie macie takiego właśnie typowo gdzieś na wyjścia, no to to jest na pewno pozycja warta rozważenia, no bo dyskrecja tutaj jest naprawdę na wysokim poziomie. A komu odradzałbym V3 Nano? Na pewno nie jest to zbyt szczęśliwy wybór dla początkujących użytkowników medycznych, którzy raczej korzystają z niższych temperatur i osób o niskiej albo zerowej tolerancji, co jest związane z brakiem kontroli użytkownika nad temperaturą, co skutkuje dość wyrazistymi efektami użytkowania tego waporyzatora. Jeśli wiesz też, że waporyzować będziesz dużo, regularnie, intensywnie, no to wtedy również warto rozejrzeć się za czymś innym, czymś, co będzie miało większą albo wymienną baterię, no bo tutaj ta bateria jakkolwiek na taką waporyzację gdzieś tam poza domem jest spoko, no to jeśli byście mieli z nią korzystać kilka razy dziennie, no to może was potem zaskoczyć koniec zasilania. Wreszcie, jeśli nie lubicie takich gotowych rozwiązań i wolicie wszystko mieć pod kontrolą, w sensie móc samodzielnie sobie to wszystko regulować od temperatury począwszy, no to wówczas nie wybieraj ani V3 Nano, ani Paxa Mini, tylko coś innego. Dobra, witam Was w ostatniej części filmu o V3 Nano. Teraz pokażę Wam, jak to działa w praktyce, czyli coś sobie zwapujemy. Mam tu susz zmielony w młyneczku Swiss Grinder Fresh. No i co? I napełnię komorę. Ona jest dość mało wygodna do napełniania, bo jest dość wąska, więc dobrze jest mieć coś, czym sobie będziecie mogli ten susz popchnąć nieco głębiej, w głąb tej komory. Jak nie macie nic lepszego pod ręką, tak jak ja teraz, to dobrym pomysłem jest to narzędzie do suszu, które jest w zestawie. Natomiast nie jest to optymalne, no bo jest dość cienkie, więc ciężkie do ubijania. Na pewno tego suszu tutaj nie warto jakoś ubijać swoją drogą, tylko tak raczej luźno napełnić komorę, no ale wiecie, nie chcecie też, żeby on się gdzieś tam zakorkował na górze komory, trzeba go popchnąć trochę w jej głąb. A, dobra. Komora jest z grubsza napełniona. Postaram się Wam pokazać, jak to wygląda. Nie wiem, na ile to widzicie, Nie wchodzi tam jakoś dużo, zresztą rozmiar komory jest bardzo zbliżony do tej z V3 Pro, jeśli nawet nie taki sam. A dobra, to co? Do dzieła. 3 kliki, żeby włączyć. Zasygnalizuje nam poziom naładowania baterii, no a teraz już mamy nagrzewanie i musimy poczekać, aż zawibruje. To trwa do 30 sekund, czyli nie bardzo długo. Czekamy, aż się nagrzeje. No i teraz temperatura została osiągnięta i mamy 3 minuty, zanim V3 Nano się wyłączy. No to co? Do dzieła. No, więc to był pierwszy buszek. Jak widzicie, tej pary już od początku jest całkiem sporo. Natomiast, co wam powiedzieć, jeśli chodzi o jej temperaturę, nie jest ona bardzo gorąca, ale jednak mimo wszystko troszkę daje po gardle. Jeśli ktoś jest na to bardziej wrażliwy, no to może gdzieś tam delikatnie mu to przeszkadzać. Natomiast jak widzicie, ten waporyzator mimo swoich bardzo, bardzo miniaturowych rozmiarów absolutnie nie ma problemu z produkcją pary. Wręcz jest jej dużo. I jest całkiem fajna w smaku i na pewno działa. To mogę wam powiedzieć na pewno. No, natomiast z racji na to, że tutaj temperatura rośnie automatycznie, a jednocześnie sesja trwa tylko 3 minuty, no to wskazany jest pośpiech, czyli jest to waporyzator raczej na szybkie sesje. Dobrze jest się w tych 3 minutach zmieścić, no bo jak się nie zmieścicie i włączycie go ponownie, no to temperatura się zresetuje. No co jest trochę bez sensu, prawda? Wracać z 220 na 200 stopni, no a tak jest. Natomiast jeśli go odpowiednio nabijecie i się będziecie streszczać, no to dacie radę w ciągu tych 3 minut tą komorę w pełni wykorzystać. Na początku smak pary jest świetny, potem wiadomo trochę znika, natomiast nie ma tutaj takiej jakiejś bardzo nuty popcornowego aromatu, no bo też tutaj przeważa zdecydowanie konwekcja. Jak widzicie, nie trzeba bardzo długich buszków, ażeby tej pary było całkiem sporo. Dobra, ostatni buszek.
Dobra, wyłączę go. Pamiętajcie, żeby po każdej inhalacji to siteczko tutaj sobie przetrzeć, no bo jak to zostawicie tak, to to się zaklei i po prostu będzie coraz gorszy airflow z każdą inhalacją. No po co, skoro można tego uniknąć, prawda? Dobra. Teraz, żeby się pozbyć suszu z komory, no to jest to, że jeśli nie macie nic przy sobie, no to będzie ciężko, bo on tak po prostu nie wypadnie. Potrzebujecie czegoś, żeby go wydłubać. No i tak to wygląda. Ten susz jest równomiernie zwaporyzowany na przyjemny brązowy kolor. Można by go jeszcze bardziej pocisnąć, jakby się chciało, ale moim zdaniem to jest optymalne. Także co, podsumowując, V3 Nano to jest chyba najtańszy sposób na waporyzację, która ma sens. Czyli krótko mówiąc, jest to najtańszy z takich sensownych elektronicznych waporyzatorów. Jasne, ma swoje ograniczenia, ale z drugiej strony patrząc na jego cenę i różne inne zalety, które posiada, na przykład dyskretny rozmiar, no to jest to całkiem spoko opcja do rozważenia na początek przygody z waporyzacją albo na wyjścia, jeśli już tych waporyzatorów macie i macie pewne większe doświadczenie. Jeśli myślicie nad zakupem V3 Nano, to polecam Wam kupić go w VapeFully, jest tam dostępny w bardzo korzystnej cenie i zapraszam Was na kolejne odcinki. Dzięki, na razie, cześć.